Uniwersalizm satyry, ponieważ pijaństwo jest problemem, który nurtuje nas do dzisiaj. Nie zmieniło się, było tak dawniej i tak jest teraz. Dlatego to jest uniwersalizm. Dlatego, że on krytykuje to, co było aktualne wtedy i jest aktualne teraz.
Dobrze, i chciałabym właśnie o tym porozmawiać z wami.
Wszędzie każdy kraj ma alkoholików, pijaków, a jednak no, trzeba powiedzieć, że Polska zajmuje dość przodujące miejsce w tej tabeli, więc dlaczego akurat tak się stało, że od wieków jednak tak jest w Polsce? Czy to jest już taka natura Polaka po prostu?
Jeżeli chodzi właśnie o sam problem, to chyba pojawił on się dopiero w wieku XVIII. Jeżeli chodzi o jakąś wadę narodową, to znaczy w tym sensie jako palący problem społeczny. Następnie, jak wiemy, były rozbiory i zaborcy właśnie liczyli się z tym, że właściwie pijaństwo na pewno demoralizuje społeczeństwo i polityka samych zaborców szła także w tym kierunku, żeby właśnie nawet naród polski rozpić. Jak wiemy, częściowo im się to udało.
Te różne, jakby to powiedzieć, kultura picia, ciągle się o tym mówi, wprowadzanie. Czy kultura picia polega na tym, że różne wytrawne wina, które dotąd kosztowały 40-50 zł, teraz kosztują 70-90, a różne takie szlachetne trunki jak alpaga, turoń i tak dalej, oczywiście podrożały, ale nadal są najtańszymi.
Ja nie wiem, ja nie piję, ale była u nas lekcja na ten temat i pani profesor, jedna pani profesor od chemii mówiła o tym, że o szkodliwości, że tam pewne cząsteczki przechodzą do mózgu, niszczą mózg tego. Ja muszę powiedzieć, że do mnie naprawdę to nie trafia takie mówienie. Zupełnie. Ani tego rodzaju mówienie o papierosach, że się niszczą płuca, że rak będzie, do mnie zupełnie to nie trafia. Także ja uważam, że tego rodzaju wychowanie nie ma sensu i...
Tutaj Andrzej dosyć dobry przykład podał na wychowaniu na obrazie jakiegoś ideału. Poza tym chyba pokazanie...
No ale czy szkoła może wam narzucić ideał? Zastanówcie się.
Może, oczywiście, że może. Poza tym może pokazać, jak należy postępować, jak nie należy postępować.
Chciałem jeszcze nawiązać do tego, co powiedziała Małgosia, dlatego że stwierdziła ona, że my chcemy, żeby szkoła narzucała nam ideały. Nie, właśnie nie o to chodzi. My chcemy, żeby szkoła nam dawała wiele ideałów i właśnie nie żeby nam narzucała.
Bo szkoła nam narzuca takie ideały, których my nie chcemy.
Uważam, że przyczyną właśnie picia, no czy to alkoholizm już jest, to nie wiem, to jest właśnie brak tych ideałów. My wracamy do domu, jest sobotni wieczór, mamy pieniądze i co mamy robić? Nic, no kupujemy butelki i tak mówiąc ordynarnie, to się zalewamy w pestkę, bo nie ma co robić, po prostu nie mamy żadnych ideałów. My w imię czego mamy nie pić? No w imię czego?
Pierwsze słyszę o pływackach w ogóle. A mnie się wydaje, że raczej to są wyjątki.
No, te pieniądze na określony cel, prawda? No więc to może zbierać pieniądze. Problem jest zupełnie w czym innym. W radio, w telewizji stale się mówi, że dla młodzieży się robi kluby, klubokawiarnie, lokale jakiejś takiej czy innej użyteczności, w których oni się mają bawić i jeśli ja jej powiem, słuchaj, to jest przestępstwo, to jest źle widziane, to jest to, to jest tamto, no przecież ona mi powie, mama, jaka ty jesteś staroświecka, przecież słyszysz, że to jest dla nas wszystko.
A ja nawet już na to poszłam, dla nich, że ja powiedziałam im, słuchajcie, jeżeli jesteście nieprzygotowani do jakiegoś przedmiotu, bo czasem wam się to zdarzy, to ja jestem skłonna usprawiedliwić was na tej lekcji u tego nauczyciela. Ale proszę mi wierzyć, 3 osoby w ciągu roku się zgłosiły. Te 3 osoby zostały usprawiedliwione na tę godzinę. A im jest wygodnie zwiać.
Z własnego doświadczenia na pewno wszyscy wiemy, że są nauczyciele, na których lekcji nie można wytrzymać. No z takich czy innych względów. Oczywiście, że to nie oznacza, że trzeba z tej lekcji uciec, ale to oznacza, że charaktery jakieś słabsze, czy takie, które sobie nie umieją z tym poradzić, to po prostu szukają takiego wyjścia.
O ile pani profesor wpisuje jakąś uwagę w dzienniczek, żądać konsekwentnie od dzieciaka, żeby podpisał rodzic, obojętnie czy usprawiedliwia, czy nie usprawiedliwia. Jak podpisze rodzic? No pewnie, że dziecka nawet jak pójdzie na wagary, to rodzic porozmawia z nim, będzie się starał temu zapobiec, a że go usprawiedliwi, no to co ma zrobić z tym dzieciakiem?
Trzeba nie usprawiedliwić.
Nie usprawiedliwić.
No.
A dlaczego usprawiedliwić?
Ja nie...
No ale przecież dziecko nie można inaczej zrobić, tylko ojciec jak nie będzie ratował swojego własnego dzieciaka, to kogo będzie ratował?
Rodzice mówią co innego, tutaj prasa, radio też co innego. I to dziecko ma już takie pojęcie o tym wszystkim, że naprawdę nie wie, gdzie jest prawda i w większości wypadków ma złe pojęcie. Spreparowana prawda to nie jest prawda właśnie, to my otrzymujemy zbyt często, spotykamy się z tą spreparowaną prawdą. To nie wiem, tylko z nazwy jest prawda, bo to po prostu nie można preparować prawdy. W ogóle trzeba przedstawiać albo zupełną prawdę, albo wcale nie mówić na ten temat. Już uważam, że lepiej jest wcale nie mówić, niż okłamywać.
Bo wiele mówiliśmy na ten temat, że właśnie nie możemy się z rodzicami na tym tle porozumieć, a nie tylko z rodzicami, a nawet jeszcze w naszym środowisku, w szkole i poza szkołą.
Pani psycholog tam nas oskarżyła o krytykanstwo i tak dalej, że właśnie to wszystko, te wszystkie problemy to właśnie od tej krytyki się zaczynają. I wtedy, jak myśmy tam już przedstawili te swoje różne tam pytania i jakby powiedzieć postulaty, dlaczego prawdy się nie dowiadujemy, to pani psycholog zeszła z tematu i wróciła znów do długich włosów. I nie wiem, i to właśnie to było spłycenie tego tematu, po prostu nie otrzymaliśmy odpowiedzi na to. Nie możemy takiej spokojnej dyskusji przeprowadzić, bo niektóre tematy to w ogóle się mija jak ognia, a drugie znów to no oskarża nas się właśnie o to krytykanstwo.
Dlaczego my musimy szukać właśnie jakiejś osoby obcej po to, żeby móc powiedzieć o tych naszych konfliktach z rodzicami? Dlaczego nie możemy z nimi tego załatwić? Więc na przykład u mnie w domu bardzo często niestety jest taka sytuacja, że dyskusja zaczyna się bardzo spokojnie, a później przeradza się w zwykłą pyskówkę. I wtedy wszystko jedno, która strona miałaby rację, to po takiej pyskówce i jedna strona, i druga nie jest zadowolona.
Mnie cały dzień nie ma w domu i przychodzę o 9 godzinie. Rodziców też właściwie nie ma więcej niż pół dnia. No i ja jestem wkurzona, bo jestem głodna, bo jestem po iluś tam klasówkach, przepytywaniach i tak dalej. Rodzice też są zdenerwowani, wiadomo dlaczego. I teraz ja mam jakiś problem. Idę do mamy, a mama już jest tak skonana, że właściwie nie ma siły opanować się i wtedy są awantury, no i to jest właśnie największy problem u nas.
Zauważyłem w wielu wypadkach, że rodzice zgadzają się z dziećmi do momentu, który jest im najbardziej wygodny, to znaczy do tego momentu, kiedy jeszcze ich zdania idą razem. Ale natychmiast, kiedy młodzież już dosyć starsza zaczyna wprowadzać jakieś własne poglądy, zaczyna odbiegać w toku rozumowania od rodziców, często rodzice, no nie wiem, czy nie potrafią, czy nie chcą uargumentować swojego stanowiska w tej sprawie i uciekają się wtedy do swojego autorytetu. To znaczy mówią, że no, ty w tym wypadku nie możesz nic mówić, bo jesteś młodszy, ja znam lepiej życie, ale nie próbują tego uargumentować.
Bo rodzice, może w dobrej wierze, ale rodzice już podzielili, co jest dobre i co jest złe i oni chcą ten swój podział nam przekazać, żebyśmy my tak samo uważali. A ja uważam, że to jest źle. Rodzice powinni oczywiście tam dawać nam wiadomości, dyskutować z nami, ale tak pokierować, żebyśmy właśnie my sami do tego doszli, ale często się zdarza, że my zupełnie inaczej uważamy. My uważamy, że to wcale nie jest dobrze.
Nie przyjmujesz jako rzeczy normalnej, że rodzice mogą zrozumieć dziecko. No bo odrzucasz w tej chwili w ogóle jakiekolwiek porozumienie między rodzicami a dzieckiem.
W większości wypadków tak.